Wodzu wita w kolejnym odcinku Might'n Mow'em. Mówiłem, że wrócimy, jak coś się zmieni. I było milion patch od tego momentu, więc zobaczymy sobie, czy coś się zmieniło. Czy coś się tu wydarzyło w tej grze. Może być tak samo grywalna jak Vampire Survivors, dajmy jej szansę. Leaderboardy nie potrzebujemy, tu jest ten portal. Questów jeszcze nie ma, zobaczymy, czy to się coś zmieniło, czy te patche są, wiecie, nie dające nic. Czekajcie, bo jesteśmy rycerzem, chodźmy do gospody. 10 tysięcy golda, no ale to nie jest jakoś nieosiągalne strasznie. Coming soon. Też jest 10 tysięcy. Tam graliśmy chyba już, co? Tam bym chciał. Dobra, co ona robi? Ona lata na miotle. Dobra, zobaczymy sobie tam dzisiaj. Ty to jesteś coś? Nie, tu możemy postować grę i tak dalej. Spróbujemy jakąś nową planszę, cokolwiek. Jeden gameplay krótki zrobimy i... O, jestem lodowy i easy. To będzie dobrze. Dobra, ten efekt wchodzenia, on został dodany w którymś patchu, on jest fajny. No, planszę mamy, to już mamy jedną nową planszę. Słuchajcie. Cały czas jest 10 minut czasu. Ona jest strasznie słaba. Dlatego jest słaba, bo kule i to tylko w miejsce, w którym idę. Jak najszybciej musimy mieć drugą broń. Tak to my sobie nie poradzimy. Czekajcie, co tu jest? To zebrać? Nie. Jakieś choinki. To... Bo ja mogę przez nie iść. Dobra, to o to chodziło. Dobra, to jest czwarty. To było to blisko takie, nie? Na razie weźmy Sworda. No dobra, no to tu się niedużo zmieniło, no to już słabo. Nie wiem, poczekamy pół roku chyba. Wtedy spróbujemy. No na razie jeszcze pograjmy. Na dole widzę, że menu się zmieniło. Dwa serduszka tak jakby mamy. Mamy manę naszą, nie wiem po co, ale mamy. Dobra, miecz z drugiej strony jeszcze, albo ten holy staff. To też może być dobre. W tą stronę to będzie strzelać. Nie, jak najwięcej na razie do damage'u.
Fajnie by było, jak na przykład jeżeli ja jestem teraz tą magią ognia, magiczką ognia, czarodziejką ognia, to żebym ja mógł na przykład mieć zupełnie inne skille, nie? A nie, ja mam dokładnie ten sam. To jest dobre, ten Forester. Dobra, teraz do leczenia coś by się przydało. O, biały wilk. Biały wilk to jest przywódca stada, mówię wam. O, to będzie dobre. Dobra, coś do leczenia jak najszybciej. Fajnie, że łuk leci w inną stronę. I ten fireball jest słaby. Jakiś biegnie zombie lodowy, to jest ten. Pieśń lodu i ognia. To jest ten. Nieumarlak. Z gry o tron. Jest bosik, nie? Ten taki na pomarańczowo świecący. Set. Daj mi jeszcze jedną tą. Na razie nie mam nic do leczenia, słabo trochę. No ale dobra, damage'a już robię. Dotknął mnie? 252, chyba mnie ktoś maznął. Miecz w drugą stronę by się mega przydał. 240, no tak. Dotykają mnie troszeczkę. Nie powiem, że nie. Za słaby jeszcze ten mage. Damage jeszcze. A tu jest jakiś, zobaczcie. Gargamel. Bijemy Gargamela, dostajemy skrzynkę. On tak wygląda jak Gargamel. Krew została. Po nim. Też mamy jakąś zmianę. Krew zostaje na mapie. Albo nie pamiętam już. To jest, kiedy ja ostatnio to grałem w to. Pewnie bardzo dawno. To zombiaka bym zabił. Już nie zależy mi specjalnie, żeby przeżyć. Chciałem wam tylko pokazać. Jak to wygląda. Dobra, są nowi przeciwnicy. To na pewno się zmieniło, to widzimy, tak? Nowa plansza, nowi przeciwnicy zupełnie, więc coś tam, co tu się dzieje? Czemu oni tak skaczą szybko? To jakaś magini tam frunie za mną, widzicie? A teraz nie frunę na miotle, a w menu w mieście fruwałem na miotle. 31 życia, pięknie. I długo się nie zapowiada, żebym... Oni tak przyspieszają, zobacz, a oni skaczą! Wilkory skaczą! Logiczne, ale dlaczego dopiero teraz? Bo to są może jakieś inne wilkory.
Dobra, to jest na razie najsłabsza postać. Ona kompletnie nic nie robi. No dobra, niech będzie. Żyjemy trochę, ale wolałbym zamiast... Nie mogę być tak blisko nich. Zamiast do leczenia maksymalnego życia, w sensie, to wolałbym coś do leczenia jednak, słuchajcie. Jednak wolałbym coś do leczenia. O, dobra, wilkory zaraz na mnie skoczą. Dobrze, dostałem to życie, bo już bym nie żył. Bardzo słabo ona, bardzo słaba postać, bardzo słabo na razie. Bardzo, bardzo. No w sumie nie robi nic. Nie dość, że atak ma bardzo słaby. Bo te kule lecą do przodu, a w tej grze chodzi o to, to jest też zrobione źle. Jaki jest sens tej umiejętności? Skoro nigdy tu jakby nie idziesz twarzą prosto w przeciwników, tylko wręcz przeciwnie. Nie wiem, dajmy to jeszcze, ale to nie ma żadnego sensu już. Rozumiecie, tak? Strzelam kulą ognia do przodu, a cały czas uciekam, nie? Bo każdą postacią tutaj się ucieka. Chociaż żeby leciała kula ognia, słuchajcie, o, to było dobre. Za wskaźnikiem kursorem, nie? Po coś jest ten kursor. To chociaż żeby tak to było zrobione. To miałoby sens wtedy, no boss. Dzięki. I jeszcze coś tam wybucha u niego. A po 3 minuty zostało do końca. Nie wiem, czy przeżyjemy. Tam u góry co jest? U góry jest chyba koniec planszy był też, co? Próbuję zbierać te rzeczy trochę. Tam był taki przyspieszacz, nie? Teraz go nie dostaliśmy. Strzały na przykład, zobaczcie, strzelają dobrze. Nie? Jest okej. Bo walą jakby logicznie trochę, ale kula ognia zupełnie bez sensu. To mnie nie interesuje, niech będzie to. Po co mi exp na ostatnie 3 minuty? Dobra, odciągnę ich trochę. Ganiam się z nimi, tu mnie nie dopadną raczej. Czarne skaczą wilkory. Wilczorki nie skaczą. Wybuchaj se tam, jest żyćko. Mam radę? Pięknie. Jest coś niebieskiego, nie pamiętam co to było. To było Portal Stones. Właśnie chyba to jest... A nie, złoto jest do ulepszenia, to nie pamiętam po co były Portal Stones.
Mam 1600 tarczy chyba. Chyba o to chodzi. Dobra, biegam sobie w kółko. Nie wiem, czy ja ich zabiję, czy nie. Szkoda, że ten też nie rani, nie? Ale to w żadnej grze tutaj jest tego typu tak nie ma. W sensie boss, nie? Jak robi te takie wybuchy, to mógłby też ranić. Ciekawe, co się stanie, jak czas dojdzie do końca. Dobra, no słuchajcie, no. Gramy dalej. Jest jakaś zmiana, ale dla mnie to za mało. To za mało, żeby do nich... Muszę jeszcze poczekać dłużej, dłuższy odstęp zrobić. To zdecydowanie za mało. Jakby mnie trafił z tego mieczora, to podejrzewam, że byłoby słabo. Dobra, tu jest trochę rzeczy, ale oni są za blisko. Muszę większe kółka robić. Tu jest jakiś golem. Cześć, golem. Jesteś dobry czy zły? Pewnie zły, bo za mną leżysz, co? Chodź, odciągnę was trochę. Zbieram sobie zaraz. Chodźcie, chodźcie. O, to jest most. Ale nie wchodzę na most, bo podejrzewam, że tam nie ma wyjścia. Rozumiecie, że to nie most, tylko to jest pomost. O. Dobra, zrobiliśmy większe kółko, pozbieramy trochę. Oj. No dobra, niech będzie. O, teraz tą umiejętności prawie w ogóle nie dostajemy. Można zabić wróżki, można... O, wróżki dają życie. Każda? Nie. Strzały jednak są ważne. Miecza drugiego nie mamy, to strzały są ważne. I została minuta. Dobra, damy radę. Starczy iść w prawo tylko i damy radę, nie? Odwrócę się z tą kulą ognia i z mieczem. Lepiej bym ich zabijał, ale ja muszę spierniczać cały czas w tej grze. Popatrzę i zabiją mnie na koniec, bo źle poszedłem. Chyba nie. Chyba damy radę. 40 sekund. To jest żyćko. Ja ich odciągnę, wezmę sobie żyćko. Nie, czy zdążę. Pytanie, czy muszę zdążyć. W sensie, czy jak się skończy czas, to będę musiał zabić bossa, czy po prostu gra się wyłączy? Zaraz się przekonamy. Za 20 sekund. Chociaż ciekawe, czy to są prawdziwe sekundy, bo coś mi to wolno leci. Dobra, uleczyliśmy się. No nie jest źle. 6 sekund, 5 sekund, 4 sekundy, 3 sekundy, 2 sekundy, 1 sekunda i... Co się stanie? Pierniczam.
Co to po rosyjsku coś? Co to ma być? Tak wygląda. To. Dobra, ta postać jest najsłabsza. No dodana jest plansza i tak dalej, ale nie ma w tej chwili sensu grać w tą grę. Ona jest nudna w tej chwili. Tu jeszcze dużo musi się zmienić. Tam 10 tysięcy potrzebujemy na postać, ale na razie nie jest dobrze. Na razie ten jest najlepszy, nie? Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się pewnie w następnym odcinku, być może ostatnim już. Jak zobaczę, że naprawdę jest coś sporo dodane i obym się nie pomylił. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Nara.